Dzień dobry, mili Państwo. Zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Football Referee Simulator, czyli taka trochę tekstowa gierka e, o życiu i pracy sędziego piłkarskiego. E, mamy tutaj też wątki korupcyjne, na które my powiedzieliśmy zdecydowane nie. Zobaczymy, co będzie z tym dalej. A w ogóle tak sobie z ciekawości sprawdziłem, kiedy ja zacząłem w tę grę grać. Okazało się, że pierwszy materiał nagrałem pierwszego kwietnia, a to oznacza, że gra jest ze mną na kanale, z wami na kanale już siódmy miesiąc. Chyba jedna z dłuższych e, serii na kanale. Ale dobra, Ptasiek, skończ pieprzyć. Sprawdźmy, co tam się świeci na czerwono, czyli wiadomości. Niektórzy fani zauważyli, że sędzia piłkarski założył własnego bloga. Nudne są te wiadomości. Zaproszenie na rozmowę o meczu. O! Przy kawie od legendy w Emery. Cześć, to zaproszenie od odchodzącego gracza na spotkanie w luźnej atmosferze i dyskusji o piłki nożnej i karierze gracza. Celem jest zmniejszenie dystansu pomiędzy graczami a sędziami. Dzielą cenne spostrzeżenia. Dołączysz? A chętnie z tobą pogadam. Jak już mi tego bloga i zegarki wypominają, to no, to się spotkam. Jak tam nasze finanse? sześć milionów. Jeszcze mi trochę brakuje do samolotu i jachtu. A, jeszcze wyspa za sto pięćdziesiąt. Trzy rzeczy mam do kupienia. No cóż, będziemy zarabiać. Eee, cele, no trochę mi brakuje do finału drużyn narodowych. No, to jeszcze parę odcinków zajmie. Łyczek kawy, poranne nagrywanie przy kawusi. Ciekawe, czy kawusia już skoczyła. Wiem, że to lubicie najbardziej. Jak kawa nie wskoczy i robię głupie błędy. No dobra, lecim z tym. Augsburg Leverkusen. A czyżby nie było gwiazd? Augsburg na żółto, Leverkusen na czerwono.
W próbie przejęcia piłki Sauer błędnie ocenia swój faul i kończy potykając w co skutkuje wyraźnym przewinieniem. Eee, wyraźne przewinienie. To by sugerowało kartkę. Dobra, dajmy mu kartkę. Zacznijmy od wysokiego C. Który to wybił? Nienawidzę tego, to już mówiłem. Cierpi na uraz kolana, przerwij, upuść piłkę. Aha, jest, znowu zła drużyna dostała piłkę. Celowo trzymał przeciwnika za koszulkę. Mocne. W sumie była kontuzja. Dodajmy sobie trochę czasu, może się coś wydarzy. Zawsze to szansa na dodatkowe punkty. Ale tak się tym razem nie stało. Cena cztery i pół, nie jest źle. Weber lekkomyślnie chodzi wyzwanie główkowe, prowadząc swoim łokciem blisko twarzy, wskazując niebezpieczną grę i ryzykując poważną kontuzję. Eee, no strzeżmy Webera. Piłka dla Leverkusen. Niewiele tutaj takich klarownych sytuacji bramkowych. Rainer wyciąga nogę, przemyka obok, zatrzymując, obiecujący co można za faul taktyczny, aby zatrzymać grę. Rainer, żółta kartka za faul taktyczny.
A... Chcesz mnie zastraszać? Mówisz i masz. Wielu z Was ogląda moje materiały, ale nie subskrybuje kanału. Kliknij przycisk subskrybuj, najlepiej z dzwoneczkiem i nie przegap żadnego nowego filmu na kanale. Dziękuję! To był chyba spalony. Jedenastka na spalonym. Dziewiątka nie jest na spalonym. Weber tutaj złamał linię. W końcu mamy jakąś bramkę. Truman uderzył w nogę przeciwnika w walce o piłkę. Ostrzeżenie ustne, bo nie widzę tutaj żadnych jakichś wielkich złośliwości. Przedłużmy o minutkę. Wydaje mi się, że było czysto, ale wolę to sprawdzić. Zaczynamy od środka, panowie. Ocena cztery osiem. Niech zobaczę. Niewłaściwa drużyna dostała piłkę. Tak, to jest to wybicie z nienacka, którego nie lubię. Eee, o proszę, zakończył się sezon dwa tysiące trzydziesty piąty. Leipzig, Leverkusen, Munich, Mainz. A gdzie Borussia? Piąta. Karlsruhe, kto spada? Nie wiem, ile drużyn spada, chyba trzy. Mönchengladbach, Hof i Goslar. No, ciekawie. Jakie są pana oczekiwania na następny sezon? To będzie wspaniały sezon. Mm, sklep. No niewiele zarobiliśmy. Wiadomości. Sędzia został zauważony w drogich zegarkach. Normalnie pudelek się robi z tych wiadomości. Eee, zapraszamy cię na warsztaty. No te warsztaty coś pamiętam, że chyba nic nie dawały, ale dobra, zaakceptujmy. Warsztaty zawsze na propsie.
Mm, I co? Zaczynamy nowy sezon. Freiburg, Wolfsburg. Weber z Wolfsburga. Czuję się naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się strzelić gola i pomóc mojej drużynie wygrać. Eee, życzę ci powodzenia, Weber, i będę cię obserwował, jak masz taką odwagę mnie zagadywać. Gdzie jest Weber? Pustka. Berger ciągnie za koszulkę Franz, aby spowolnić jego bieg. Eee, ostrzeżenie. A gdzieś było w środku boiska. Payne lekkomyślnie wchodzi w wyzwanie główkowe, prowadząc łokciem blisko twarzy, wskazując niebezpieczną grę i ryzykując poważną konstruk- ko- konstrukcję. Tak, poważną dekonstrukcję nawet jego twarzy. Payne, ostrzeżenie ustne. Na razie będę tutaj spokojnie. Faul bez piłki. Popchnął przeciwnika w plecy. Jeżeli to było bez piłki, to panie Adal Wolf, proszę, żółta kartka. Tak się nie bawimy. A tam było dwóch zawodników i teraz ciężko wyczuć, który to wybił. Wydaje mi się, że zielony, więc dajmy piłkę dla Wolfsburga. Nawet się udało. Przedłużmy ten mecz. Ależ spalony. Koniec. Podczas manewru obronnego Berger dotyka nóg Franz, co skutkuje potknięciem, co jest faulem. Berger już dostał ostrzeżenie. To Berger żółta. Tak to musi być. I piłka dla Freiburga. Ale to zmaścił.
Czemu wy tak do tyłu gracie? Oho. Fischer próbuje dryblować, Frank używa rąk, aby zepchnąć przeciwnika z równowagi, utrudniając jego postęp, co skutkuje wyraźnym przeciw... yy, przewinieniem. Frank, żółta. Piłka dla Freiburga. Oto nieumyślnie zagrał ręką. No to ostrzeżenie. Dajmy ze dwie minuty. Jest zero zero. Niech tam ktoś coś strzeli. No, trzydzieści dziewięć punktów. Strasznie powolutku te punkty lecą. Łyczek kawusi. Mhm, kapusi. <clears throat> Wspaniały samochód. No, pudelek na pełnej. Pudelek na pełnej. siedem tysięcy. Fabuła. Czy coś tu... Śledztwo jest w końcowej fazie. Dziękujemy za udział w warsztatach. Twoja reputacja wzrosła o zero punktów. Jeee! Czy mógłbyś podpisać autograf? Jestem twoim wielkim fanem. Wiele by dla mnie znaczyło, gdybyś mógł dać mi autograf po jutrzejszym meczu. Twój podpis byłby cenną pamiątką. Pewnie, tylko znajdź mnie gdzieś tam. Byleby to nie był kredyt hipoteczny do podpisania. Mönchengladbach, Leverkusen. Let's go. Podczas manewru obronnego Royce dotyka nóg, to skutkuje potknięciem, co jest faulem. Eee, Royce ostrzeżenie na razie. Chyba czysto. Oj, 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 tu jednak spalony. Zobaczmy sobie to jeszcze raz.
No a na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że jest wszystko git. Proszę. Tu chyba też był spalony. A jednak nie. Zobaczcie, jakie ludzkie oko może być mylące. Tutaj nie ma spalonego. I tak patrzę, jak się zachowują ci napastnicy. Któryś tam na moment był na spalonym. O, dziewiątka. Ale grzecznie czeka. I teraz dopiero dostał piłkę. Prawidłowo. Prawidłowo zdobyta bramka. Meyer uderzył w nogę przeciwnika w walce o piłkę. Ostrzeżenie ustne, panie Meyer. Ja będę doliczać te minuty. Zawsze jest szansa, że się coś wydarzy i jakieś dodatkowe punkciki dostaniemy. Bayer, Bauer z dużą siłą popycha Meyer w plecy podczas rywalizacji o piłkę, wskazując agresywne zachowanie, popełniając wyraźne przeciwnika ba- przewinienie. Bauer! Gelbe kartę! Aj, była szansa na remis. No tu chyba nie ma co sprawdzać. Frank stawia swoją stopę przed Thomas, powalając go, gdy próbuje odgonić długie podanie, co skutkuje celowym przewinieniem. Więc Frank, dla ciebie również gelbe kartę.
Spalone jak cholera. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tu jest spalone jak sto pięćdziesiąt, chociaż nie, no musi być spalone. Musi być spalony. I zezwoliłbym na gola teraz. Ale byłby misklik. Oho. Pokazuje i śmieje się z kibiców przeciwnej drużyny, pokazując słabą postawę sportową. Żółta kartka, panie Baldwin. Tylko komu ja mam dać piłkę? Mm, tam dajmy Mönchengladbach. No, sześćdziesiąt dziewięć punktów. Lubię to. Wiadomość. Słynny sędzia niedawno zakupił wspaniały samochód, a i was to obchodzi. No trochę sobie na ten samolot jeszcze pozbieramy. Dziękuję, powieszę to na ścianie, proszę bardzo. Zespół marketingowy, ile chcecie? Sześć stówek, dobra. Pójdę na to. Już chcieliście więcej, raz chcieli ponad milion. No dobra, to zagrajmy sobie dzisiaj ostatni mecz. Leipzig, Mönchengladbach. Sędzio, twój ostatni mecz był niesamowity. Mam nadzieję, że dzisiaj otrzymasz taką samą jaką, jakość. Oceniam to, zrobię wszystko, co w mojej mocy i będę cię obserwować, Baldwin. Zaraz sobie zobaczymy, gdzie jest Baldwin. No, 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 no. Tu, jedenastka, okej. Royce subtelnie staje na stopę, uniemożliwiając mu przejście w bardziej korzystną pozycję, skutecznie utrudniając jego postęp bez zwracania oczywistej uwagi, stanowiąc przebiegłe przewinienie. Nie z nami takie numery, Royce. A Royce to w ogóle bohater cyberpunka, jednego z gangów. Więc Royce. Gelbe kartę. I piłka dla Lipska.
Tu mógł być spalony. Skoczył na przeciwnika. Oj, tak się nie bawimy, panie Scholz. Tym bardziej, że to bez, bez piłki. O, na tego Baldwina, który ze mną rozmawiał. Schulze używa ramienia, aby zablokować bieg Otto, uniemożliwiając mu postęp. Ja mam mu kolejną kartkę dać. Może ostrzeżenie teraz. Wydaje mi się, że to była prawidłowo zdobyta bramka. Podanie do tyłu. Proszę bardzo. Dodajmy. Czerwoni według mnie. No i chyba to była dobra decyzja. W ogóle nie wiem, co się dzieje. <clears throat> Tyle tych kropek w jednym miejscu. Ale Leverkusen, widzę, zaczyna grać na czas. Beck nieumyślnie blokuje podanie wyprostowaną ręką, co prowadzi do naruszenia przepisów. Eee, żółta. Ręka to ręka. No tutaj nie mam się do czego przyczepić.
Trener powoli klaszcze przy ławce po gwizdku, wyraźnie oklaskując przeciw. Panie trenerze, panie trenerze, jaki pan daje przykład młodzieży? I teraz nie wiem, komu dać piłkę, ale dam Mönchengladbach i zobaczymy. No jest pięć zero. Oho! No z tego, co mi dali w powtórce, to prawidłowa bramka. Kontaktowa. czterdzieści dziewięć punktów tylko, ale ocena pięć zero. Eee, wiadomości czytać już nie będę, bo one i tak będą jutro. Sporo żeśmy zarobili. Eee, cele. Kurde, jakoś wzrosło znacznie. pięćset siedemdziesiąt. Eee, statystyki. dziewięćdziesiąt gier, dziewięćdziesiąt cztery prawidłowych decyzji. Średnia cztery osiem. Utrzymuje całkiem nieźle. Status jeden z najlepszych. Subskrybenci, pieniądze. No, to tyle, moi drodzy. Zostawcie łapkę, zostawcie subka. Sekcja komentarzy należy do was. Ciągle czekam na rozwinięcie tej kwestii fabularnej i e, tego, czy coś będzie w sprawie tej korupcji w piłce nożnej. <clears throat> Na dzisiaj to tyle. Życzę wam miłego dnia. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.